Cześć, dzień dobry, witamy się z wami bardzo serdecznie w nowym dniu. A tak chłopaki w pracy. Widzicie, jaka praca? Leżąco jedząca. Coś w ten deseń. Szafir na straży i klakson. A reszta się normalnie byczy. Ale wam dobrze, ale wam normalnie dobrze. Byczy się i przyżuwa. Patrzcie, jak synchronicznie dziobami ruszają. Wszyscy naraz. Widzicie to? O, klusek przestał teraz. Ale reszta mieli zdrowo. Żujecie orbitkę? Powinnyście być chodzącą reklamą gumy Orbit. Ja już po pracy, powiem wam, <clears throat> przedziwna jest dzisiaj pogoda. Naprawdę jest przedziwna, bo tak, rano było zimno, ale rano to rano, wiecie, rano zawsze jest zimno. Często. Boże, jak ja dzisiaj wyglądam, ludu. Ale potem wyszło słoneczko, z tym, że jak było słoneczko, to okej, ale wiecie co, jak wiatr gdzieś zawiał, to taka zimnica, ja tak zmarzłam, że ja pierdzielę. A teraz idę do sklepu zwanego owadem, zobaczę, czy jest dynia Hokkaido. Bo jak jest dynia Hokkaido, to będzie zupa z dyni. No, bo już mówię wam, ja po prostu teraz, jak te pierwsze takie dni zimne, Jezu, jak mi się chce coś takiego właśnie ciepłego, rozgrzewającego, normalnie już zaczynam marznąć, już się zaczyna moje biadolenie, bo już wieczorami, to powiem wam, ja już normalnie włączam ogrzewanie, bo u nas jest zimno wieczorem. Zobaczcie, w Biedrze są te a la Soda Stream. Tu jest cola, orange i lemoniada. A ja normalnie to zamawiam na necie i kosztuje 3 dyszki, a tu kosztuje 15 zł, czyli dobra cena. No i te płyny Eden są w różnych kolorach. Jest niebieski, jakiś zielony. A no wzięłam przecież niebieski. O, te dwa. Oczywiście ten ciemny różowy dla mnie pachnie najładniej, ale te były też takie dość, dość, więc je wzięłam. Się zmęczyłam, bo musiałam lecieć szybko na górę, bo słuchajcie, zaczęłam do was nagrywać. Czekajcie, czekajcie. O, tak. Zaczęłam do was nagrywać Zaczęłam gadać, mówić, rozmawiać do Was i patrzę, nie mam karty SIM w telefonie. Boże, w telefonie. Karty SIM, co ja gadam? Karty pamięci w kamerze. No i w ogóle by się nie nagrywało to, co do Was mówię. A powiem Wam, że jestem dzisiaj już taka jakaś umęczona. Wstałam jeszcze <clears throat> dzisiaj mega wcześnie. No wołałam Cię, a przed chwilą sobie tu usiadłam, bo tu Tosiczka ze mną leżała. Ale musiałam lecieć po tą kartę. No i kociczka myślała, że matka idzie do łóżka na górę. I już by się tam chciała w tarababambanić, nie? Moja Tosiunia. Właź Tośka na swoją miejscówę. Tosia, idź. No, właź. Tu na górę, dziewczyna. Dawaj. Patrzę, bo słuchajcie, piszę z Luśką. Luśka przysłała, wiecie, ona jest mega uczciwa dziewczyna. No i przysłała mi protokół, no strat ten sporządzony tam u niej w domu. I wyobraźcie sobie, że no faktycznie, wiecie, no ona przysłała i prosiła, żeby powiedzieć ludziom, że przysłała ten protokół. Tak, przysłała protokół, według protokołu wszystko jest zniszczone, wszystko jest zakwalifikowane do wymiany. Także patrzcie, jaka w ogóle uczciwa dziewczyna. Zresztą Luśka jest uczciwa, to ona już to udowodniła niejednokrotnie. I powiem Wam szczerze, że faktycznie, no tak jak ona opowiadała, tak też wynika z tego protokołu, że wszystko jest, wiecie, do dupy, do wymiany i w ogóle od podłóg po elektrykę, po hydraulikę, po kibel, wannę, kuchnię, pralkę, lodówkę, podłogi, no wsio, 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 co tylko można. No i wyobraźcie sobie, że pisze mi, że jeszcze w ogóle nie wypłacili im żadnej kasy, że cały czas czekają. I powiem Wam szczerze, że cholera jasna, to miało być takie, wiecie, dwa podpisy, jak oni to mówili. U nas tutaj w gminie też najpierw mówili, że znaczy dokładnie ta sama narracja była, że dwa podpisy i ten, że mają być mega uproszczone te wnioski i w ogóle. Później już była taka śpiewka, że na razie tylko 2000 tego zasiłku powodziowego. A finalnie to też nie wiem, czy u nas już ruszył jakoś tak, ale chyba jeszcze nie, bo tak to by mi dziewczyny mówiły. Też chyba nie ruszyły jeszcze wypłaty tych dodatkowych 8000, co finalnie miało dać 10 tysięcy. Nie mam pojęcia. Kurde, wiecie co?
Inaczej sprawa wygląda, jak ktoś pracował na etacie, to tą pracę, czy ten urlop, czy nawet jakby na chorobowe poszedł w tym czasie, nie? No bo wiecie, jakieś te świadczenia mimo wszystko płyną, jakieś te pieniążki. Ale jak ktoś na przykład na działalności gospodarczej, tak jak ja teraz w tej sytuacji, i straciłby to, co robi w wyniku powodzi, no to jesteś w dupie ze wszystkim, bo nie masz kasy z żadnej strony. Przecież to jest jakieś po prostu chore. No ale nie wiem, bo tak nie oglądam telewizji, ale wydaje mi się, że mówili w telewizji, że już wypłacają te pieniądze. No ale jak widać, nie do końca. A ja chciałam wstać i iść do kuchni, ale tak, tu mam kota, tu śpią dziewczyny, tu o. Więc ja, <laughs> Tośka mi się tak ociera o statyw, że zaraz mi go z ręki wywali. Miałam iść do kuchni i gotować zupę. Tylko teraz mam dylemat. Krem z batatów czy krem z dyni? Jeden i drugi lubię, na jedno i drugie mam kupione. Tylko wiecie co, nigdzie nie trafiałam dyni Hokkaido. Kupiłam zwykłą dynię. A tak nie bardzo lubię tą zwykłą, bo trzeba się z tymi pestkami babrać i ten. No ta Hokkaido to wiecie, tak szybciej. I ona szybciej się miękka robi. Ale trudno, najwyżej następnym razem kupię Hokkaido, a teraz będzie ze zwykłej dyni. Bo miałam do wyboru jeszcze tą piżmową dynię, ale powiem Wam, ja nigdy w życiu z niej nie robiłam zupy i tak się zastanawiałam, czy wziąć, czy nie wziąć, ale ona taki bladziak w ogóle, ta piżmowa to tak jakoś mi tak nie bardzo. I tak stałam z tą dynią, <laughs> wiecie, w sklepie, rozmyślałam. W końcu jej nie wzięłam, wróciłam się po tą zwykłą. Więc się zastanawiam, którą zupę gotować najpierw, bo na pewno ugotuję dwie, to nawet nie ma o czym mówić. O Jezu, przepraszam. Ale ja dzisiaj bardzo wcześnie wstałam, bo pracowałam tu u siebie i musiałam właśnie rano wstać i no i tutaj poogarniać jeszcze rzeczy, bo wczoraj nie wszystko mi się udało zrobić, wiecie. I w ogóle taką, ja już mam taką schizę, tak pędzę wszędzie. I dzisiaj taka biegiem, Boże, 8:00, a ja jeszcze ten, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. I taka latam, w końcu patrzę na zegarek 7:06, mówię, Boże, jak dobrze, że to 7:00, a nie 8:00, to jeszcze spokojnie zdążę łyka kawy wziąć. Uff. Idę, dziewczyny, bo was zaziewam. Na amen. A to nie oto kaman. No i dzisiaj powinnam jechać z Kokolino do szkoły. A powiem wam, tak nie mam siły, że jeszcze chyba w tym tygodniu tą szkołę odpuszczę, bo zresztą Kokolino też nie ma siły. Ja wam zaraz pokażę.
Kukulinko też nie ma siły do szkoły jechać, prawda? Cieścininko? Jedno i drugie też. Nie ma siły do szkoły jechać. Nie hu hu. Tadę, tadę. Nie zbieram już żadnych rzeczy na denko, ani na nic, tylko te kremy, co Wam polecam, one wiecie co, to są bardzo fajne kremy i one często się pojawiają na promce w Rossmannie, ale nie w Rossmannie, w Hebe. W Hebe, przepraszam. Czekajcie, ja Wam trochę to opakowanie rozprostuję, może sobie coś tu jeszcze wycisnę odrobinę. No jeszcze tu było. To sobie zaraz ręce pokremuję. Ale one właśnie jak się w Hebe pojawią, na promce zwłaszcza, zresztą czy na promce, czy nie na promce, to one znikają. Moment, one zresztą same nie są drogie, je można kupić na Allegro. Ja kupiłam na Allegro, bo oczywiście na promocję w Hebe się nie złapałam. Ale dla mnie na lato one były, wiecie co, na noc bardzo fajne, bo na dzień tak, chociaż się nie ważą pod makijażem, a ma konsystencję dość treściwą, dlatego też bym się, wiecie, tak jak pierwsze próby robiłam, to się liczyłam z tym, że zaraz będę musiała zmywać twarz, ale bardzo się sprawdziły, natomiast wydaje mi się, że to będzie petarda na zimę. Wiatr, mróz i tak dalej, one mają bardzo fajne składy, te kremy, przy przystępnej cenie, także ja Wam polecam. Mimo wszystko, zwłaszcza teraz na tej jesień słoty. No i dwa już wykończone pod oczy. Joskin Geisha i Joskin Tsubaki. Bardziej wolę ten Tsubaki, ale w ogóle tą serię Tsubaki wolę bardziej. I krem do twarzy i tak dalej. Ale obydwa są równie dobre. To są kremy do pod oczy i na powieki. Nie szczypią nic a nic. Zresztą ja w ogóle kocham i uwielbiam firmę Joskin. Bardzo, bardzo, bardzo. Teraz mam otwarte trzy kremy jednocześnie. Jeden taki uniwersalny dzień-noc, jeden typowo na dzień, ten naturalny, z tymi naturalnymi składnikami. I jeden właśnie też taki fajny na wieczór. I wszystkie trzy są petarda, naprawdę. Wszystkie trzy są petarda i tak mieszam. To Joskin, to ten właśnie żółty, co wyrzuciłam.
Także naprawdę są petarda, są godne polecenia. I od razu, dziewczyny, jak tu gadamy, jak tu z wami dyskuczę, to od razu, słuchajcie, biorę ten błonnik. Błonnik piję taki. Jest to błonnik roślinny. Zamawiam go na Allegro. Ma bardzo fajne opinie i naprawdę fajnie działa. Także... A piję go tylko wtedy, kiedy go Wam pokazuję na live'ach, bo jak go nie wypiję z Wami, to zawsze zapominam. Ja mówię, dlatego ja wszystkie te takie suplementy naprawdę uwielbiam w tabletkach, bo jak biorę te swoje prochy, co muszę brać codziennie, to ja sobie wtedy wezmę, ja to połknę, popiję 3 sekundy i ja nie mam problemu. Natomiast jak ja mam coś ekstra, chociaż ten błonnik jest super, bo on jest zupełnie bezsmakowy. Naprawdę zupełnie bezsmakowy, więc nie ma problemu, że wiecie, coś nie smakuje, coś nie ten. Wypić, zamieszać, można go dodać do soku, też nie zepsuje smaku. Można go dodać do jogurtu, z czym kto woli. No ja tak najszybciej, wiecie, woda wypiję i faktycznie fajnie reguluje pracę jelit. O Jezu. Ale ogólnie mi się pić chce. Nagadałam się, wiecie, na tym live'ie na TikToku i teraz mi się pić chce. No i cały czas się zastanawiam, krem z batatów czy krem z dyni? Co tu robić? Ale żeby było szybciej, to bym zrobiła albo z takimi ala kluseczkami lanymi, albo z tym groszkiem ptysiowym. Bo tak nie mam już za dużo czasu, a coś bym musiała wymyślić, żeby na jutro było mniej, wiecie o co chodzi. Także takie rzeczy. Czekajcie, bo ja znowu, a nie, mam, myślałam, że mi znowu ktoś ścierkę ukradł. Pytałyście mnie tu, dziewczyny, jak ta moja dieta. To znaczy ten post przerwany. Czy ja mam jakieś opinie? Słuchajcie, ze 2 miechy albo ponad 2 miechy stosuję ten post przerwany 16/8 i powiem Wam tak, co zauważyłam. Na pewno zauważyłam, Że nie jest to typowa dieta odchudzająca, bo jeżeli przegniecie w tym 8-godzinnym oknie żywieniowym z kaloriami, to i tak dupa z tego. Trzeba się pilnować, żeby i tak nie przejeść tego zapotrzebowania kalorycznego. Ale co zauważyłam, że na pewno lepiej organizm funkcjonuje. Na pewno człowiek się lepiej czuje, cera wygląda lepiej i w ogóle jakoś tak, wiecie, inaczej. Bo tutaj przede wszystkim chodzi o to, żeby uzyskać efekt autofagii. Autofagia to jest to zjadanie, eliminowanie z organizmu chorych komórek, takie samo oczyszczanie się organizmu, samonaprawianie. I powiem Wam szczerze, że mi na początku było bardzo trudno, ale tak dość szybko się wdrożyłam. Super mi szło i ostatni tydzień tej takiej zawieruchy, co był powodziowej, powiem Wam szczerze, że kompletnie odpuściłam. I to tak mówię Wam zupełnie szczerze, kompletnie odpuściłam, jadłam wieczorem, wiecie, bo to tak wszystko w nerwach, szybko, biegiem, czasu nie było. Jezu, jak ja to od razu odczuwam. Dziewczyny, na buzi syf, syfa, syfem pogania. Tak mi się cera po prostu rypła przez ten tydzień, że to jest masakra. Czuję się taka zmęczona, ociężała, chociaż wiem, że to wiele czynników mogło się, wiecie, nawarstwić, że to niekoniecznie musi być to, ale podejrzewam, że 90% to jest to. Także jeżeli by się ktoś się mnie pyta, czy ja polecam post przerywany, dziewczyny, tak, jak najbardziej, zupełnie inaczej się człowiek na tym czuje. Tylko polecam dojrzeć do tego, bo ja się do tego przymierzałam około 2 lata i cały czas mi się wydawało, że to nie jest dla mnie. Że nie, bo ja wolę na przykład sobie policzyć tak kalorie, pomimo tego, że ja tych kalorii pilnowałam. I wiecie, że ja tak sobie chudnę zawsze po 12 kilo na okres letni, potem przywalę na zimę, bo odpuszczam właśnie, bo mi jest dużo łatwiej schudnąć, jak jest ciepło, natomiast jak przychodzi taki okres, jak jest zimno, tak jak teraz, to mój organizm się sam domaga jakiegoś jedzenia takiego, wiecie, bardziej treściwego, czegoś ciepłego i tak dalej. Już zaczynam chodzić, szukać i wymyślać jakieś zupki i tak dalej, wiecie. Ale chodzi o to, że właśnie bardzo mi się podoba ten post przerywany z tego względu... Dobrze. Coś mi się głupiego skojarzyło. Nieważne. Bardzo mi się podoba z tego względu, że uważam, że organizm fajnie sobie to wszystko reguluje. Tylko mówię, trzeba do tego dojrzeć. Też trzeba pilnować kalorii, bo to nie jest tak, dziewczyny, że wy zjecie przez te 8 godzin, wiecie, 2 desery lodowe, 5 ciastek, pizzę i coś tam jeszcze i powiecie, no kurde, nie działa, bo nie chudnę. No nie, tutaj też trzeba sobie pilnować.
U mnie zazwyczaj to wyglądało tak, że ja jadłam obfite śniadanie. No, wyglądało, będzie wyglądać, bo ja wracam do tego, bo naprawdę bardzo dobrze się na tym czuję. Jadłam obfite śniadanie, czyli takie, wiecie, jajka, białko, coś tam takiego, co wiedziałam, że mnie przytrzyma. Jadłam to w drodze do pracy gdzieś około godziny 10. Bo ja pracuję na różne godziny, ale tak najwcześniej 9 zaczynałam jeść, 9, 10 i kończyłam takim też dość obfitym obiadem. Czyli jadłam sobie ten obiad, jak wracałam i czasami, jeżeli się zmieściłam w tym czasie, w tych 8 godzinach, to jeszcze coś jadłam, ale z reguły wyglądało to tak, że jadłam obiad taki, wiecie, syty, że naprawdę się najadłam i to było wszystko. Jeżeli do tego dołączycie jeszcze ruch, to sukces gwarantowany. Naprawdę sukces gwarantowany. I to ja nie mówię o takim ruchu, żeby nie wiadomo co, ale mówię o krokach. Mówię o krokach i te 10 tysięcy kroków, żeby chociażby mieć i zobaczycie, że efekt przyjdzie sam. Także ja bardzo, bardzo, sorry, że ja tak gadam, sprzątam, zbieram, bo wiecie, ja jestem murarz, tynkarz, akrobata, człowiek 10 talentów i wszystko robię naraz, ale powiem Wam tak, ja bardzo polecam ten post, bo mam nadzieję, że mi kuchenka płyta nie pęknie, bo u mnie się to jak najbardziej sprawdziło. No, czujnik mi się włączył, ale ty jesteś świnia wredna, ty czujniku. Matka, musisz schudnąć, bo kuchenka się drze, jak na nią siadasz. Ale powiem Wam szczerze, że to trzeba sobie przemyśleć, do tego trzeba dojrzeć, żeby się szybciutko nie zniechęcić i nie wycofać. Natomiast jak jesteś w tym momencie swojego życia takim, że dobra, okej, jestem zdecydowany, chcę spróbować, to ja uważam, że to jest petarda. Naprawdę jest petarda. Gdzie ja tych diet wiele już naprawdę w życiu przetestowałam, bo ja wiecznie na jakiejś jestem, <laughs> także moim zdaniem to jest jeden z lepszych sposobów, a skoro ma jeszcze właściwości właśnie samoleczenia, takiego udoskonalania tego organizmu, a to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, no to dlaczego by nie spróbować? Także jeżeli się zastanawiacie, to ja Wam bardzo serdecznie polecam. Mówiłam ja, matka. A teraz idę się dalej zastanawiać, krem z batatów czy z dyni? Wygrała jednak zupa z dyni, ale powiem Wam szczerze, Że muszę się ratować. Zapomniałam kupić papieru do pieczenia, więc wyłożę sobie blachę folią aluminiową. Tak jak sobie pomyślę, że mogłaby mi się aż tak przypalić, to wiecie co, aż taka odważna nie jestem. Wczoraj wsadziłam na samą blachę pizzę. Matko, jak to się przyjarało. Człowiek, wiecie, tak cały czas z papierem, że już zapomniał, jak to jest bez papieru. Tak, tak, tak. Jeszcze tutaj muszę trochę pokroić. Dziewczyny, dziewczyny, no co wy tutaj takie jesteście agentki. Jeszcze mi połówka została. Dlatego właśnie mówię, że najlepiej lubię tą dynię Hokkaido, bo z nią się jakoś najlepiej pracuje. Natomiast z tymi twardzielami to już aż tak różowo nie jest. No ale trzeba sobie radzić, prawda? Się chciało zupy, zachciało się zupy dyniowej, to trzeba sobie radzić. Normalnie. Powiem wam, że to chłop by się przydał do tej zupy dyniowej. Autentycznie. Ale już nie będę się z nią tutaj szarpać nie wiadomo ile. Tylko ta cała resztka już wędluje, wędluje. Ta cała resztka już tu wędluje na blachę. I tu teraz sól, pieprz, cebulka, część cebulki podsmażę na maśle do tej zupy, a część muszę sobie kupić jakiś nowy młynek, bo ja te młynki wszystkie wykańczam. Elektrycznych już tyle zajechałam, ale tych kręconych widzę, że wcale nie jestem lepsza, dziewczyny. Poczekajcie. Tu mamy jeszcze czosnek granulowany. Nie, no nie będę się z tym bawić. Pieprzu muszę też dosypać.
Tak. Czosnek wezmę sobie taki w paczce. Płatki. Chili, pieprz cayenne, to też troszkę można dla podkręcenia. Gałka muszkatałowa. Jezu, no przecież kupowałam czosnek. Czy ja już nie dowidzę? Przyprawę do pierników mam. To co ja wzięłam przyprawę do pierników? O Boże. No może i wzięłam przyprawę do pierników. A może czosnek już po prostu przesypałam do pojemnika. No to też tak może być. Tak. Delikatnie z tym cayenne, bo wiecie, że można sobie zaszkodzić. I uciekamy do pieca. Wszystko już siedzi w piekarniku, a ja czekam. Moje drogie dziewczyny, panie i panowie, panie i panowie, żeby o panach znowu nie zapomnieć. Słuchajcie, ja wam pięknie dziękuję za dzisiaj. Dynia razem z czerwoną cebulką wylądowała w piekarniku i ona tam się trochę popiecze. Ja później na masełku jeszcze podsmażę troszkę cebulki, troszkę czosnku. Zrobię bulion, dorobię do tego dynię. Dynię zaprawię odrobiną gałki muszkatałowej, mlekiem kokosowym i tak dalej. Także ja uciekam zmontować dla Was film za ten czas. Z Wami widzę się jutro. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie przychodzi do nas na te nasze TikTokowe live'y, to my bardzo serdecznie zapraszamy od poniedziałku do piątku po południu około godziny 17. Natomiast sobota, niedziela rano na kawę z matką. Także dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć. Pa!